Dzisiaj gramy na minimalnych dwóch chunkach, czyli minimalny render distance. I bez przedłużenia zaczynamy grać. No jak tylko muszę zebrać, <laughs> muszę zebrać te yy, sadzonki. Ojeju. Wiecie co? Słabo, bo jak będziemy teraz przechodzić i szukać miejsca na dom, to trochę słabo z takim małym render distancem. Dosłownie wygląda jak jakaś mgła, no. Ciężko się tak gra. Natomiast coś muszę znaleźć. Yy, tak głośno chodzi mój komp. Ojej, oj, ten lag. Ty! Grzyb się tu zrespił, patrzcie, jakie śmieszne. A tam coś jest? Jezu, myślałem, że to jakieś emeraldy czy coś. Dobra, czekaj, przejdźmy sobie obok. Często się respią y, obok takich jakichś jaskini woda. Nie wiem czemu, akurat tak. No ale jest jak jest. Yy, dobra, się zastanawiam. Dobra. Grzyby mamy, grzyby mamy. Wszystko mamy, dobra. Yy, najwyżej wyrzu... Jezu, myślałem, że to willa tutaj jest. Ty, <laughs> myślałem, że tu willa jest. Tak myślę. Myślę i myślę i w sumie żadnych tutaj ciekawych rzeczy nie znaleźliśmy ani nic. Yy, więc trochę lipa jak na razie. Dobra, weźmy sobie, yy, zjedzmy chlebuś. Też zapomniałem, że w sumie kuszę da się craftować, więc jak coś możemy ją wyrzucić. Ale yy, na razie nic nie potrzebuję w zamian. Dobra, mamy owce, ale łóżko mamy. I próbuję znaleźć ten świerkowy las, w którym będzie wioska. I żeby ta wioska była całkiem duża i w tej wiosce możemy wtedy zamieszkać. Yy, taki jest mój plan. I wiecie co? Eee, potem możemy dalej zwiedzać, natomiast yy, natomiast ja tutaj mam wielką dżunglę i tutaj może być ta taka struktura, ale no mam za mały render distance, żeby w ogóle ją zobaczyć. Ty, kakao. Mamy kakao? Nie mamy kakao. Nie mamy? Jestem ślepy? Czekaj, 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 nie mamy. Dobra, to wyrzucimy paproć. Oj, ale lagi. Bo film mi się tam montuje w tle, więc yy, nie dziwię się w sumie, ale w ogóle ostatnio mi komp strasznie laguje. Dzisiaj zresztą też. Dobra, mamy bambusy też. Mm, bambusy też bym wziął. Także może wyrzućmy zapalniczkę i weźmy yy, bambusy. Tak, bambusy sobie weźmy, to będzie dobry pomysł. I może popłyniemy tutaj łódeczką. Hmm. No, tak zrobimy. Co prawda nic nie widzę, ale okej, okej, tu jest chyba mini biom. Yy, w sensie mini biom. Yy, biom o nazwie mini dżungla, który jest chyba najrzadszym biomem w Minecraft, o ile pamiętam. Ale nie, to chyba nie jest ten biom. Nie. Nie, to chyba jest ten biom. No, chyba tak. Chyba że się respią zwykłe drzewa dębowe i yy, te takie. To jest bardzo możliwe. Dobra, w sumie słuchawki zdejmę, bo... Co to za... Widzieliście? Takie cząsteczki, pik... takie piksele były wody. Nie wiem czemu, <laughs> nie wiem o co chodzi. Dobra, ale w sumie też dobrze, że jest mały render distance, dosłownie najmniejszy jaki jest w grze, bo mamy y, mniej lagów i no tak.
Tego nie mogło zabraknąć. E, tu nie ma barrel bloków, a no, to są po prostu bugi. I to jednak nie jest ten biom. To jednak nie jest ten biom, o którym wam mówiłem. Ale on jest... Y, wcale nie jest aż taki rzadki. Kiedyś na takiej jednej serii, yy, gdzie podróżowałem w czasie, go znalazłem. Okej, tu już mamy zwykły las dębowy, spoko. W tej dżungli no nic niestety nie znalazłem ciekawego. Yy, z takim render distancem to mogę kija znaleźć. Natomiast yy, idźmy sobie dalej. O, widzicie? Kolejny kanion jakiś i kolejne yy, te. Kolejna woda tutaj jest, jeziorko. Jeziorko? Może nie jeziorko, może zbiornik wodny, o tak. Polana? Jakaś polana? Bo często są polany obok y, zwykłych lasów. Nie, sawanna. Czyli daleko od polany. To też mi przypomina jedno miejsce. Czy tu będzie od razu pustynia? By było fajnie, bo bym mógł znaleźć... Kurde, no nic nie widzę, ale jakby była pustynia, to by było spoko, bo bym mógł piramidy znaleźć. Oj, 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 nie, jakbym tutaj spadł, to by było bardzo źle. By było ultra źle. Nie, ja tam nawet nie chcę iść. Mam dynki? Mam, mam nasiona. <laughs> Ale jakbym tam spadł, to by była straszna lipa. Podejrzewam, że tu będzie albo pustynia, albo ta taka pustynia czerwona z takimi piaskami, yy, którą ostatni raz w Minecrafcie widziałem, jak grałem na Minecraft Hardcore, gdzie swoją drogą tam też trzeba jakąś przygodę zrobić, bo... O, wioska! Ja pierdzielę. Ten komp to zaraz wybuchnie chyba. <laughs> Mo- może trzeba go przeczyścić. W sumie to też może być coś. O, mały, siema. Elo, sorry, że ci rozbiłem szybę, uciekam. <laughs> I co, to jest cała wioska? Nic tu więcej nie ma? Trochę pusto. Może na górze coś będzie? Ej, no straszna, straszna lipa, a nie wioska, co to ma być? Wiecie co, może do kopalni bym poszedł, bo... Yy, znaczy zaraz to się prześpię, ale dobra, tu coś jest, okej, tu coś jest. No golema nie będę zabijał. Yy, tak, te sadzonki, które tutaj urosły, są bardzo majestatyczne. Mm, to też jest naprawdę piękne. Dobra, jeszcze na górze coś jest, podbudujmy się. Tym koblem. I w sumie nie muszę łóżka używać, bo tu są domki. Dobra, ta wioska jest troszeczkę większa niż myślałem. No i tu akurat łóżka nie ma. Tu będzie. Tu będzie łóżko. Nie ma łóżka. Dobra, to trochę słabo. Okej, mam dużo pochodni, w razie czego mogę jakiś stack wyrzucić. O, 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 o. No. Kurde, też te, te, te by się przydały sadzonki. Dobra, to nie potrzebuję zwykłego. I wywalaj, muszę się przespać tutaj. I tak, idź do innego domku, idź do innego domku. Tutaj nie ma dla ciebie miejsca. <laughs> Jak się posłucham grzecznie. Dobra, <clears throat> lecimy tutaj.
O, kolejna skrzynka, ale za dużo tu nie ma rzeczy. Mogę też znaleźć tego pancernika. Co to w ogóle jest takie kwadratowe? Znaczy kwadratowe. Prostokątny jakiś kształt, dziura. Mm, Okej, mamy sawannę, ale bardzo bym chciał znaleźć albo skalistą... No co to jest za jakaś wyrwa? Skalistą pustynię, yy, zwykłą pustynię albo yy, pomarańczową pustynię. Bo nie każda pustynia skalista to ta sama co pomarańczowa. W sensie nie wiem, jak mam to... Nie każda... Poma pomarańczowe pustynie się dzielą na górzyste i, i yy, płaszczyste. Więc yy, mogę znaleźć coś takiego, a nie takie góry jakieś. Znaczy to akurat są pagórki, ale wiecie, o co mi chodzi, nie? No i nie ma tu nic. Tu jest zwykła polana, ja nie chcę na zwykłą polanę. O kurde. Jakie jezioro, patrzcie, jak głęboko wpadłem. Yo. Mieli dodać takie fajne animacje wpadania do wody, ale chyba tego nie dodali. Chyba nie, bo bym już się skapnął. No i tu nic nie ma, no. Tu się zaraz pewnie wyspa skończy i będę musiał znowu płynąć. Tu nic totalnie nie ma, ale bez sens. Ja nie mogę. Dobra, parkour, parkour, parkour. Przechodzimy przez cave'a. Eee, no i znowu polana, i znowu tu nic nie ma, no. Jezu, znowu ten będzie. Ale bez sens. Totalny bezsens. Pewnie tu znajdę jakąś piękną wioskę, ale ja nie chcę pięknej wioski, tylko ja chcę ten. Ale chcę pięknej wioski. Powtarzam się, ale no. Ja chcę tutaj znaleźć, chciałem pustynię znaleźć, bo piramidy to są O P struktury, no jakby ludzie czasami ich nie doceniają, ale one są naprawdę proste i naprawdę dobry loot mają. Także trzeba z nich korzystać, jak się tylko da, bo one są naprawdę O P, wiecie co? Przypomniało mi się, że miałem zrobić serię Skyblock, więc yy, spokojnie, kiedyś tam będzie w przyszłości. Bo już kilka razy grałem Skyblocka w życiu i wiem, jak się go... I znowu, znowu wróciłem do punktu wyjścia, czyli do sawanny. To był taki mini biom trochę. Nie aż taki mini, ale był mini biom. No i znowu mamy sawanny i znowu czekam na pustynię. Będzie coś z tego? Cokolwiek? No kurna, z takim render distansem to ja nic totalnie nie zobaczę. No super, lawa. Ale ja chcę pustynię. Zakładam, że już gdzieś tu jest wskazówka, ale no z takim to ja tu nic nie zobaczę, nie? Więc no, dużo sobie nie zrobię. Nawet chmur tu nie ma. Pusto jest na tej sawannie, jak nie wiem. Sawanna, jeden z najgorszych biomów w Minecraft. O! O wilkach mowa. Siema. One są chyba prawie niezniszczalne z tego, co pamiętam. Czekaj, spróbujmy je zabić. One są bardzo silne. Nie mam lawy, żeby... ani zapalniczki, żeby wam to poka... A. Nieważne. <laughs> Myślałem, że są odporniejsze. One są fajne, bo można zrobić zbroję dla psa, ale no.
Ta zbroja może nie jest jakaś piękna, ale jest... A wiecie co? Tu mamy żelazo, więc może byśmy zostali trochę. Dobra, wiecie co? Wiecie co? Wykorzystam to, że mam mega dużo pochodni. No, wywalaj mi. O, dobra, nie, dobra, nie, dobra, nie. Dobra, trzeba pokazać skilla. Okej. No, z dwóch stron to nie fajnie. Zeszli obydwaj w tym samym czasie. No i co mi po takim żelazie? Co mi po takim żelazie, nie? Dobra, nie, tam jest creeper, tam nie ma żelaza, ja tam nie chcę iść. E, zostawcie mnie. Nie chcę tego żelaza, nic mi to nie da. Ja się ulatniam. Bye bye, ulatniam się i znowu, znowu mamy zwykłą polanę, no. Jej, chociaż żebym wioskę znalazł na tym render distansie, bo tak to dużo nie zrobię. Taki program do nagrywania, nie O B S a, tylko ten drugi jakiś. Coś tam, video register, nie, rejestrator, nie wiem jak to się tam nazywało. W każdym bądź razie denerwuje mnie ten program, bo po, pod F trzy jest i muszę go zmienić na jakiś inny przycisk, bo to się tak nie da. Dobra, mamy konia, wiecie co? Ja go biorę, oswajam. Yy... Dobra, daj tu chwilowo łóżko. I ja bym go sobie yy, założył tą zbroję na niego. I żeby on był moim koniem i sobie szybciej przejdziemy, bo tak to, wiecie. No dawaj, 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 dawaj. Nice. Dobra, dawaj to łóżko. Yy, I lecimy, lecimy w dal. Aż mi się przypomniała piosenka dealera yy, z tego, z Minecraft, yy, z Minecraft Ferajny, gdzie nagrał piosenkę o... Znowu, znowu tam jakiś kwadrat praktycznie. Mm. Gdzie nagrał piosenkę o Minecraft. O czym to było? O Cyrylu, o Cyrylu, o, oda do Cyryla, no tak. Fajne było. No nie, serio, po to wziąłem konia, żeby tu zaraz woda była. I żeby ten koń się totalnie nie przydał. W ogóle jaki on jest wolny, ma trochę więcej serc, o jedno serce niż yy, maksymalne i pewnie o kilka serc więcej niż normalnie konie, bo konie mają różne statystyki. Niektóre mają więcej albo mniej serc, niektóre są szybsze albo wolniejsze. Yy, no natomiast ten nie jest jakiś taki wybitny. O, znowu te, wiecie co, może je zabiję i zobaczę, czy one faktycznie coś fajnego dropią. Dobra, ten mały na pewno nic nie wydropi. Ten też nic nie wydropił. A to nie, to tym pędzlem takim było, ale ja nie mam tego pędzla, więc dobra, nieważne. Lecimy. Po, pa, przypomniało mi się, tym pędzlem się... Yy, nie wiem, to trochę bez sensu, że jakby się... Yy, no wiecie, tym pędzlem... O, pustynia? Nie. Tym pędzlem. Ty jak on podskoczył, <laughs> śmiesznie. Tym pędzlem yy, tak ten i...
Przejechać po nim i... No nie. Dobra, zbiornik wody i co? I znowu będzie cave, nie? Tak, znowu jest cave. Widzicie? Nie kłamałem, mówiłem prawdę. To się tak dzieje faktycznie. Nie wiem, czemu tak zrobili w tym Minecrafcie, czemu tak Mojang zrobił, to jest dla mnie strasznie... Nie lubię tego. Nie lubię, no i znowu... Znowu, znowu dochodzimy do momentu, gdzie łatwiej już jest podróżować samemu. Może nie szybciej, ale łatwiej niż z tym głupim koniem po tych wszystkich drzewach. Dawaj maksymalny skok. Maksymalna moc, koniu, maksymalna moc. Dobra. Trzeba to z sensem zrobić. No, powiedział Wixu. I zdupiłem to na maksa. R M F, F. Dobra, wiecie co, ja myślę, że w tym momencie skończę ten odcinek, bo z tym render distancem to się nie da, co to za głupi challenge, tak się nie da grać w Minecrafta, szczególnie jak się podróżuje, bo nic nie widzę totalnie gdzie co jest. Jakbym grał na takim jeden dwadzieścia jeden, gdzie, gdzie mam swoją wioskę i robię wszystko na miejscu, od początku serii w jednym miejscu siedzę, to bym wiedział gdzie co jest i nie potrzebowałbym dalekiego zasięgu widzenia, ale tutaj z takim polem widzenia to, to się nie da grać, bo ja nic nie widzę, nie? Pewnie ominąłem już pustynię dziesięć razy, ale oczywiście nie mogę jej zobaczyć, <laughs> także yy, do, do kolejnego odcinka i znowu mamy polanę. Zakładam, że jeśli włączę... Dobra, koniec odcinka, więc włączam render distance. Czy znajdę coś fajnego? Dobra, dajmy czternaście. A, i tak nic nie ma. <laughs> I tak nic fajnego nie ma. Dobra, <laughs> to odwołuję to. Lipa straszna. O, tu jest ten minibiom, co wam mówiłem. Ta, to jest ten minibiom. Dobra, elo.